Także łączę się z Wami, kochani, dlatego że mam tutaj stertę prania i będę to składała. Niektóre rzeczy mi się na wieszakach suszyły, więc są już jakby, wiecie, przygotowane do odwieszenia. I po prostu stwierdziłam, że pokażę Wam koszulkę z klaunem, tutaj, którą Radek ma. Jak ktoś oglądał ten właśnie film, to pewnie kojarzy. Po prostu także pokażę Wam. Ma tą koszulkę już dłuższy czas, dlatego troszeczkę jest już, wiecie, po tylu praniach to ten czarny już nie jest taki mocno czarny, ale no, jest. <laughs> No, także niektóre koszulki właśnie na wieszakach się suszą. Pokażę Wam w ogóle koszulkę, która mega mi się podoba od niego. Ma taki fajny motyw statku. No lubię bardzo, jak on ją nosi. Jeśli znacie w ogóle jakieś sklepy, takie internetowe, czy też stacjonarne może, które mają właśnie takie motywy pirackie na koszulkach, to dajcie mi znać koniecznie. <clears throat> Chętnie popatrzę, się wybiorę. No i co, kochani, zabieram się za składanie. Mam roboty w cholerę. Jeszcze wczoraj przyszły moje komiksy, to Wam pokażę. Właśnie, bo przyszła paczka. Nie wiem, czy to są te? Tak, bo to jest 18 i 19. To Wam pokażę. Bo oczywiście ja kolekcjonuję od pierwszego. Ale wiecie, nie zawsze Wam pokazuję, bo nie wiem, czy Was to interesuje. To pokażę Wam po prostu tak. No taka brytyjska kreska jest. Ja akurat wolę tą amerykańską, szczerze mówiąc. Bo to są jakby chronologicznie ułożone komiksy właśnie z UK i ze Stanów. Także no pół praktycznie komiksu jest tą kreską amerykańską, a pół jest brytyjską i widać po prostu tą różnicę. Także jeden komiks to jest właśnie Na krawędzi zniszczenia, a drugi to jest I śnić może. No nie wiem, może kogoś to interesuje, no. To jest właśnie ta brytyjska kreska, nie wiem, mi się to osobiście nie podoba. No bo jakoś tak, no nie wiem, no sami zobaczcie, no wygląda to dosyć tak, nie wiem, jakoś jestem przyzwyczajona, że do takiej nowoczesnej, do takiego nowoczesnego obrazu i bardziej mi się widzą właśnie te amerykańskie, no ale kolekcjonuję, bo lubię. Więc tak, kochani, jak jeszcze jestem w temacie Transformersów, to pokażę Wam tą moją koszulkę, już po kilku praniach też jest. I też super mi się nosi i czasem zdarza mi się w niej spać i jest super wygodna, bo to jest bawełna. Także super dla fanów Transformersów. <laughs> A ja jestem mocno zaświrowana na tym punkcie. Niestety póki co nie szykuje się żaden nowy film.
Z tej serii, no nie wiem. Zobaczymy, jak będzie. Mam nadzieję, że będzie dobrze. Dobra, kochani, myślę sobie, że po prostu pokażę wam, jak to wszystko składam na przyspieszeniu, bo po prostu mam dużo tego dzisiaj do roboty, więc trochę pogadamy, trochę pokażę, także zobaczcie sami. Także, kochani, łączę się z wami, już troszeczkę porobiłam. Sprzątnęłam pranie i ogarnęłam właśnie łóżko z tyłu. Koc poprawiłam się, okazało, że jest jedna plama na kocu. Właśnie, no nie wiem, czy coś się ubrudziło przy jedzeniu, czy coś, ale udało mi się tutaj właśnie w tym miejscu była plama i udało mi się ją zetrzeć, tak wiecie, mydłem, delikatnie z wodą. No i tak. No i teraz co? Zabieram się za stół. Właśnie tutaj ten nasz, muszę się jakoś odsuwać, żebyście go widzieli. Się okazało w ogóle, że taki sam stół, nie wiem, czy to jest stół z Ikei, czy skąd, ale ma szusz, także w którymś z vlogów, jak pokazywała właśnie swoje mieszkanie te w Łodzi niedawno, ostatnio jak wróciła z Mazur, to pokazywała właśnie swój stół i się okazało, że to jest ten sam, no bo praktycznie identycznie wygląda. Albo to jest po prostu Ikea zgapiła od jakiegoś, <laughs> wiecie, bogatego jakiegoś projektanta. No i co, kochani, biorę się za stół. Tak, może was postawię. No i co, kochani, sprzątam dalej, także zobaczcie. Pokażę wam, kochani, jak sobie tutaj przystroiłam stół. Niestety nie mam za bardzo jesiennych ozdób i nie wiem, co z tymi bateriami zrobić, bo one są od tych świateł, gdzie je schować. Ale generalnie wsadziłam sobie, wyczyściłam te pojemniki, wsadziłam właśnie takie No nie wiem, tea lighty, czy jak one się tam nazywają. No i mam tutaj te gwiazdki właśnie złote i takie trochę drewniane powiedzmy. No i tą srebrną. I ja ogólnie nie lubię zapachowych świeczek, dlatego sobie daję zawsze te najmniejsze, no bo nie lubię, jak jest po prostu taki sztuczny zapach w domu. No ale trochę taka wyszła zimowa ta dekoracja, no bo takie są kolory szarości i bieli w sumie. Będę musiała coś wymyślić właśnie, żeby było bardziej jesiennie, albo po prostu trzymać to cały czas tak. Także stół mam już ogarnięty, łóżko też, tylko oczywiście leży pilot i tablet. I teraz zabieram się tutaj za tą część. Powycieram kurze, bo tutaj ogólnie jest tak... Po prostu wszystko ma swoje miejsce. No nie wiem, jak to jeszcze zorganizować, żeby... Może przerzucę te rzeczy tutaj z tego na półkę, nie wiem. Albo powsadzam je tu całkowicie do tej szafy, żeby to tak się nie rzucało w oczy. No bo tu wiecie, tak ciężko to było zorganizować, no bo tak, kable wystają. Tu są sprzęty, co od telewizji, zegarek, lampa, w której żarówkę trzeba, tam też jest, wymienić, bo nie działają. To nie wiem, chyba te lampy pochowam. Albo po prostu powymieniam żarówki i je dam tutaj na samą górę. Bo mam tutaj wolną półkę i trzymam na niej światełka, którymi w nocy się oświetlam na baterię. No nie wiem, muszę coś pomyśleć, żeby to jakoś zorganizować. Tam jest obrazek, który dałam Radkowi na urodziny. No i to jakoś będę organizować dalej, także działa. Jesteśmy teraz, kochani, w sypialni. Jeszcze wam pokażę taki ostatni rzut na, jak to się mówi, na salon. Bo ogarnęłam. Także się oddalę, żeby było łatwiej zobaczyć. No, tak to mniej więcej wygląda, posprzątane. Jeszcze stoi za mną tutaj ta deska do prasowania. No ale to później. Także wyczyściłam wszystko. No, także jestem zadowolona i przechodzimy teraz do sypialni. Także taki dzień sprzątania dzisiaj. Już jestem trochę zmęczona, ale jak patrzę na te wszystkie plamy, które są na lustrze, to nie wiem, czy widzicie ten bałagan, który jest za mną. No ale jak trzeba, to trzeba, nie? Ktoś musi to zrobić, prawda? Także czyszczę lustro.
Sypialnię już ogarnęłam. Ciuchy są poukładane tutaj. Ogólnie <clears throat> rolety są zasłonięte ze względu na to, że nie mam jeszcze zasłony. Dlatego jest... Już się przeciąg oczywiście zrobił. Och, z tym wiatrem. Człowiek chce trochę świeżego powietrza, to muszę co chwilę zamykać. W każdym razie tak, kontynuując. Zasłonięte mam rolety, no bo nie mam firanki ani zasłony. No i tutaj sobie pościeliłam już łóżko. No i tak, kochani, wymyłam lustro. Także dziwne są kolory w tej sypialni. Nie wiem, kto to dobierał, że jedna ściana jest fioletowa, a druga zielona. No nie wiem. No ale niech już będzie. No i przechodzimy. Jeszcze muszę te obrazy powycierać, ale to później. Przechodzimy do kuchni, bo czeka na mnie sterta naczyń. Więc się zabieram za to i zobaczcie po prostu, jak ja to robię. Także kuchnia też jest czysta. Wszystko posprzątałam. Naczynia pozmywałam, pięknie, ładnie. Z tej strony też poukładałam. Tam jest ścierka jak coś do powieszenia jeszcze, także no jest czysto. Także ja mogę sobie teraz usiąść. Jesteście dosyć daleko, mam nadzieję, że mnie coś widać. Przejrzę sobie Instagrama i mogę troszeczkę odpocząć. Zajęło mi to chyba 1,5 godziny. Nie jestem pewna teraz. Ale się zmęczyłam, muszę przyznać, że się zmęczyłam. I oczywiście nie myłam jeszcze łazienki, ale to myślę, że albo jutro, albo pojutrze, bo ta łazienka jest mała, więc szybko mi pójdzie. Mam nadzieję, że taki vlog się Wam podobał ze sprzątania. Wiem, że takie filmy się oglądają i że ludzie lubią, że się motywują dzięki temu, że się sprząta na wizji, to się motywują do sprzątania. Jeśli chodzi o dalszą część dnia, bo jest za 23, to myślę, że pójdę na jakiś spacer. Chociaż świeciło słońce, ale na nowo się zachmurzyło. Ale myślę, że się wybiorę, po prostu się dotlenię. I teraz patrzę, że miałam w ogóle nowe paznokcie zrobione. Nie wiem, czy widzicie z takiej odległości, pokażę Wam bliżej. Nowe paznokcie miałam zrobione, ale trochę je zajechałam na sprzątaniu. No ale co? Co do właśnie dalszej części dnia, na pewno pogram sobie w grę, bo ostatnio gram w GTA San Andreas. Niech ci, co znają, to się odezwą w komentarzu, czy też grali za młodu w te GTA.
Bo ja zaczęłam na nowo i mega się wkręciłam i zawsze przydarza mi się coś strasznie dziwnego i zawsze muszę tę misję robić od nowa. Także kochani, ja chyba się będę rozłączała, bo już dużo Wam ponagrywałam. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie. Następnego filmu. Pa, pa!